Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Tym razem podsumujemy sobie i omówimy losowanie turnieju w Indian Wells, tak zwanego piątego wielkiego szlema, nieoficjalnego oczywiście, bo tak też mówi się na ten turniej. Bardzo prestiżowy, uwielbiany przez tenisistów, to na pewno turniej rangi 1000, no i ten jeden z niewielu, w których grają w tym samym czasie kobiety i mężczyźni.
Dokładnie tak. Drabinka na 96 zawodniczek, co oznacza, że 32 tenisistki mają tak zwany wolny los, wszystkie rozstawione, także Iga Świątek, Magdalena Fręch rozpoczną ten turniej od drugiej rundy, natomiast Magda Linette rozpocznie od pierwszej. Oczywiście wiele, wiele ciekawych meczów, zestawień przed nami, na pewno sobie to wszystko opiszemy, uplastycznimy. Trudne, łatwe losowanie, nie lubimy tych określeń, na pewno wymagające, szczególnie dla Igi Świątek, bo tutaj na tym przede wszystkim będziemy się koncentrować, ale nie tylko. Oczywiście zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę oraz dyskusji w komentarzach, jak oceniacie to losowanie. No trochę zmiany jest w tym roku, jeżeli chodzi o Indian Wells. Szczególną uwagę tutaj takim głównym tematem była nawierzchnia. Mamy zmianę producenta nawierzchni, będzie to Laykold. Wiele ludzi oczywiście kojarzy Indian Wells z nawierzchnią bardzo wolną, natomiast uspokajam, Laykold to jest nawierzchnia, która jest zarówno w Miami, jak i podczas US Open. Również widzieliśmy tę nawierzchnię w Abu Dhabi, natomiast to nie oznacza, że każda z tych nawierzchni jest taka sama. Producent ma w swojej gamie kilka ofert. Tutaj organizator dobiera sobie tę szybkość kortu. Oczywiście jest to zależne od ilości warstw, które są położone pod tym akrylem, który jest oczywiście malowany na podłoże i tutaj mamy taką rozbieżność. ITF ma swoje widełki, jeżeli chodzi o prędkość kortów. I tutaj oczywiście wybór należy do organizatora, jaką szybkość wybierze tej nawierzchni, którą oferuje firma. Jest to zależne od warstw, od podłoża, jakie mamy pod tym akrylem, który jest malowany właśnie na podłoże.
Bo rodzajów mamy jakby 5, szybkości mamy 5, jeden to jest kort ziemny i teraz dwójka, trójka i czwórka to są korty właśnie hard court, które mogą mieć tę różną szybkość, no bo dwójka wiadomo będzie dużo wolniejsza niż czwórka, piątka to już jest kort trawiasty, natomiast tutaj pytanie, który będziemy mieli numerek przy okazji.
Tak. Laykold ma w swojej ofercie 2, 3, 4, także to może być wciąż bardzo wolny kort. Piłki również są dosyć ciekawe, bo piłki są firmy Penn, amerykańskiej firmy, która no tylko i wyłącznie na ten turniej właśnie dostarcza piłki, także jest to pewnego rodzaju wyjątek.
Masz doświadczenie z tymi piłkami?
Mam, ale nie pamiętam, grałem w Waszyngtonie raz.
Mi się wydaje, że one się bardzo szybko zużywają. Wiesz, mam jakieś takie
Tak, tak.
Takie wrażenie, takie przypominam sobie granie właśnie tymi piłkami w Stanach, to mam wrażenie, że one się bardzo szybko zużywają.
Tak, było trochę narzekań, to prawda, to prawda. No i to chyba tyle z organizacyjnych kwestii. Może wspomnimy, że nowe logo ma WTA, nie wszystkim się podoba, ale to już jest oczywiście kwestia gustów i guścików.
Tak, jeśli chodzi o logo, no to opinie są bardzo różne. Ja też jestem rozczarowana, bo mówiąc szczerze, w tych czasach, kiedy mamy takie możliwości, takich grafików, takie możliwości nawet AI, które potrafi zrobić przepiękne logo, no tutaj no taki klasyk, jakby ktoś, też takie komentarze oczywiście widziałam, to nie są tylko moje słowa, żeby ktoś w Paincie gdzieś tam zrobił na szybko i podmieniamy. Mimo wszystko to poprzednie logo miało coś w sobie, była ta kobieta, która serwuje, coś tam się działo. No tutaj wygląda to bardzo przeciętnie, ale będziemy mieli nowy scoreboard. Też kwestia tu dyskusyjna, bo te zdjęcia, które widzieliśmy, nie jest to jakoś bardzo czytelne, aczkolwiek tu też się wstrzymajmy dokładnie.
Wszystko wyjdzie w praniu.
Wyjdzie w praniu, wstrzymajmy się, zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas turnieju, natomiast będzie też ta właśnie nowa szata graficzna. Ale nie tylko, bo mówiłeś, że to już tak tyle ze zmian, ale nie do końca, bo <clears throat> może nie ze zmian tutaj, ale z takich organizacyjnych kwestii, do czego można się przyczepić. Ja przyznaję się bez bicia, że ja już spałam w nocy. Michał czuwał i pilnował tego losowania, też pisał na naszym X-ie regularnie, co się dzieje. No to, że tak powiem kolokwialnie, znowu były jaja z losowaniem.
Znaczy nie jest, że jest bardziej kwestia organizacyjna, nie było żadnego powtarzania i tak dalej, tylko chodzi o timing publikowania tych wszystkich rzeczy.
Tak.
Jeszcze nie opublikowano całej drabinki WTA, a już rozpoczęto informacje na temat tego, co się dzieje w męskiej drabince, więc tutaj chodzi o to, żeby ta przejrzystość była lepsza. Już nie mówię o tym, żeby po prostu te drabinki transmitować live, bo to by było po prostu najprostsze, najlepsze i jedyne dobre rozwiązanie tego problemu, który zawsze mamy podczas losowania turniejów WTA i ATP.
Tak jest. To co, przechodzimy do losowania, przechodzimy do tego, co się dzieje w tej części Igi Świątek.
Tak.
Oczywiście wspomnimy jeszcze, bo nie tylko Iga Świątek, ale Magdalena Fręch oraz Magda Linette także zagrają w Indian Wells, ale jeśli chodzi o Igę Świątek, rozstawiona z numerem drugim, wiadomo, ranking na razie numer 2.
Obrończyni tytułu Iga.
Obrończyni tytułu, tak jest. I pierwsze spotkanie rozegra w piątek, bo druga runda jest podzielona na piątek i sobotę, więc to będzie jej pierwszy mecz, a przeciwniczką będzie albo Caroline Garcia, albo Bernarda Pera.
Tak.
Oczywiście tu Garcia może wzbudzać lekki niepokój wśród kibiców, bo rzecz jasna pamiętamy, co się wydarzyło tutaj w Warszawie, ale myślę, że Caroline Garcia jest daleka od swojej Znakomitej dyspozycji, którą właśnie prezentowała choćby wtedy podczas turnieju w Warszawie, kiedy pokonała Igę Świątek. Też to było na kortach ziemnych. Także no też umówmy się, Francuska w ostatnim czasie no, nawet nie dochodzi do ćwierćfinałów czy półfinałów imprez.
Tak, w tym roku bilans 1-4 Garcia, jeżeli chodzi o wszystkie mecze. Myślę, że to jest zawodniczka, która oczywiście ma swój kryzys i jeżeli pokonałaby Perez, oczywiście nie jest zbyt pewne wciąż patrząc na jej dyspozycję, to wtedy może być niebezpieczna, ponieważ może zejść z niej pewnego rodzaju presja, bo widać, że ona podczas tych meczów przegranych ostatnio ma tak mocno zwieszoną głowę, widać taki brak wiary. Jedno zwycięstwo może dużo zmienić często u zawodniczki, a gdyby Garcia wygrała to pierwsze spotkanie i później spotkała się ze Świątek, nie mając absolutnie nic do stracenia, to może być zawodniczka dosyć groźna, patrząc na tego typu, tak, patrząc na tego typu tutaj zależności.
Styl gry też. Mhm.
Natomiast Pera, zawodniczka leworęczna, deblistka, bardzo dobra. Raczej tutaj też bym się nie obawiał, jeżeli Pera miałaby stanąć po drugiej stronie siatki. Myślę, że mogłoby to być łatwiejsze spotkanie dla Igi niż Garcia. Trzecia potencjalna runda, Ons Jabeur lub Jastremska, tak tutaj możemy patrzeć typowo rankingowo. Ons Jabeur wychodzi trochę na prostą.
Tak, wychodzi na prostą trochę, choć tak patrząc po stylu gry i po ich bilansie spotkań i kiedy przypomnę sobie mecze Iga kontra Ons, to jakoś tutaj się, szczerze powiem, nie obawiam.
Tak. Tunezyjka wygrywała na tych szybszych nawierzchniach, czyli 2021 rok Cincinnati, tam wiemy, że ten hard jest bardzo szybki, to jest ta na pewno czwórka, jeżeli chodzi o te strefy tutaj szybkości kortu, to bez wątpienia, oraz Wimbledon, także pozostałe 5 spotkań, gdzie panie grały na wolniejszych nawierzchniach, tam Iga wygrywała.
Tak. Mhm.
Oczywiście również finał US Open to jest taki najważniejszy mecz pomiędzy Polką a Tunezyjką, natomiast Jastremska to też jest zawodniczka, która z Ons Jabeur na pewno może wygrać i tutaj nie zdziwimy się, jeżeli w trzeciej rundzie zobaczymy Ukrainkę.
Tak.
No i potencjalny rewanż, bo Iga przecież grała w Dubaju z Dianą w trzeciej rundzie.
Tak. 7-5, 6-0. Taki był wynik tego spotkania.
Dokładnie tak.
Wiecie, że my nie lubimy bardzo wybiegać, ale takich kilka nazwisk, które się znalazły w sekcji Igi. Julia Putincewa, Karolina Muchowa, tak jest.
Czwarta potencjalna runda.
Dalej Paula Badosa, to już ćwierćfinał. Marta Kostiuk, Linda Noskowa czy też Qinwen Zheng.
Zheng.
To są takie nazwiska, które się tutaj znalazły.
Tak.
Tak jak Michał powiedział, my tu nie lubimy, że tak, odległa perspektywa, ale też to, co wcześniej powiedziałeś, że nie lubimy określeń łatwe, łatwe, trudne losowanie.
Odległa perspektywa.
Na tym poziomie nie ma łatwych losowań, ewentualnie trudne dla zawodniczek, które na Igę idą. Natomiast Natomiast oczywiście wiemy, co się w ostatnich turniejach działo i tę nerwowość Igi oczywiście było widać, więc sami jesteśmy bardzo ciekawi. I tutaj duży znak zapytania, jak Iga sobie będzie radziła. Oczywiście tutaj jest kilka właśnie z tych nazwisk, co wymieniłam, tych zawodniczek, które grają mocno, które grają płasko, ale oczywiście mecz po meczu będziemy tutaj obserwować.
Tak, Iga musi się przede wszystkim skoncentrować na sobie. Jeżeli się skoncentruje na sobie, będzie to dobra wersja Igi, to tutaj te nazwiska raczej nie robią do czwartej rundy na nas jakiegoś wielkiego wrażenia. Oczywiście Muchowa czwarta runda. Natomiast, tak jak mówisz, te nazwiska są, ale dobrze wiemy, co się dzieje w ostatnich tygodniach WTA. Mamy bardzo dużo niespodzianek, wiele porażek faworytek, więc też nie ma za bardzo sensu tutaj za bardzo wybiegać w przyszłość. Oczywiście Jessica Pegula to jest zawodniczka najwyżej rozstawiona w sekcji Igi Świątek, to jest możliwy półfinał. I również Jelena Rybakina po raz kolejny jest w tej połówce Igi Świątek. Natomiast Jelena Rybakina ma tutaj trochę trudniejsze moim zdaniem zadanie, żeby dojść tym razem do tej fazy turnieju, ponieważ pamiętajmy, Andrzejewa w możliwej trzeciej rundzie dla możliwej trzecim meczu dla Rybakiny lub Clara Tauson. Tutaj trzecia runda Andrzejewa kontra Tauson to może być taki duży smaczek.
O tak, zdecydowanie, ale też może być ciekawy mecz w trzeciej rundzie, czyli Jelena Ostapenko, Jessica Pegula.
Natomiast tak, dokładnie.
No to na pewno też.
Oraz Osaka Tauson w drugiej możliwej rundzie.
Jak najbardziej.
Kwitowa Andrzejewa również możliwa druga runda. Także tutaj w tej sekcji trochę wyżej, natomiast wciąż w dolnej drabince, tam gdzie jest to wszystko, dzieje się daleko od Igi, jest naprawdę dosyć ciekawie. No i w tej sekcji również znajduje się Magda Linette, która rozegra swoje pierwsze spotkanie z Amerykanką.
Tak, Magda Linette rozegra z Peyton Stearns. Panie nie grały ze sobą jeszcze nigdy, także tutaj jeśli chodzi o bilans spotkań, to niewiele Wam powiem, bo po prostu nie zagrały ze sobą, natomiast Stearns w ostatnim czasie dobrze pokazała się z naprawdę dobrej strony w kilku turniejach, także ciekawa jestem, bo przypomnijmy, że dopiero co w zeszłym tygodniu Magda zeszła z kortu
Przy stanie 3-6, 1-3.
przy stanie tak, 3-6, 1-3, coś tam się działo ze stopą, więc no pytanie, czy ta dyspozycja zdrowotna będzie po prostu taka stuprocentowa i
No dużo Magda Linette gra w tym roku, trzeba przyznać, że nie omija.
bardzo dużo, tak, turniej za turniejem.
Nie omija. Miało to być też, z tego co słyszałem, właśnie ta osoba Agnieszki Radwańskiej w sztabie, to miała być też dobór tych turniejów, że tak powiem, właśnie dla zawodniczki dosyć doświadczonej. No na ten moment oczywiście też pamiętajmy, że Linette nie gra do tych końcowych faz turniejów, ale no gra wszystko, co się da. Po Australian Open, przed Australią zagrała dwa turnieje.
później Australian Open, później cały ten Middle East Swing, 3 turnieje, również z Abu Zabi, później oczywiście już Meksyk Merida, robi nam się tego 4, 5, 6, 7 turniejów już, także myślę, że będzie jedną z tutaj najbardziej zapracowanych zawodniczek Magda jak na razie w tym sezonie. No dobrze, przechodzimy do drabinki, do sekcji drabinki górnej, gdzie króluje Aryna Sabalenka.
I ja sobie tu... Tak jest, choć ja sobie pozwolę tutaj rozpocząć od Polki po prostu, czyli Magdaleny Fręch, ale daleko nie wybiegnę, jeśli chodzi o Arynę Sabalenkę też, bo Magdalena Fręch jest pierwszą tenisistką rozstawioną, która może trafić właśnie na Arynę Sabalenkę.
Tak.
Magdalena w swoim pierwszym spotkaniu, bo też, co warto podkreślić, Magda ma wolny los w pierwszej rundzie, rozstawiona z numerem 30 i jej przeciwniczką w drugiej rundzie będzie albo Lucia Bronzetti, albo Angelina Kalinina, a właśnie w kolejnej potencjalnej trzeciej rundzie to może być mecz z Aryną Sabalenką.
Tak, natomiast no tutaj musimy iść bardzo krok po kroku, tak jak nie lubimy wybiegać w przyszłość, tak u Magdaleny Fręch w tym momencie kompletnie nie możemy wybiegać w przyszłość i ten mecz z Sabalenką to jest wciąż odległa perspektywa. Po pierwsze, że Arina w pierwszej rundzie, w pierwszym swoim meczu, czyli w drugiej rundzie musi wygrać bądź z Blinkową, bądź z Kessler. McCartney Kessler ostatnio dosyć też ciekawe wyniki, natomiast Kalina Bronzetti to są bez wątpienia zawodniczki, które na ten moment mogą z Magdaleną Fręch walczyć jak równe z równą.
Tak.
No i tutaj bez wątpienia to nie są łatwe mecze, przede wszystkim patrząc na to, że Fręch no nie ma zbyt dużej pewności siebie, nie wygrała w ostatnich tygodniach zbyt wiele, dlatego ten mecz pierwszy będzie bardzo, ale to bardzo ważny. Nagrodą może być ten mecz potencjalny z Sabalenką, ale trzeba zrobić bez wątpienia swoje w pierwszej swojej przeszkodzie podczas tego turnieju. Co ciekawe, oczywiście myślę, że musimy się pochylić tutaj nad Madison Keys, która wraca do gry po tym, jak zwyciężyła w Australian Open.
Oczywiście.
Middle East Swing został przez nią tutaj odpuszczony.
Odpuszczone.
No i chyba to dosyć mądra decyzja, patrząc na to, jak wiele nowych emocji musiało być, ekscytacji u Madison po pierwszym triumfie w turnieju wielkoszlemowym. Myślę, że też dobrze zrobiła, że nie straciła pewnie tej pewności siebie, którą zyskała, wygrywając zarówno w Adelaide, później w Australian Open, czyli to już są 12, to jest już 12 spotkań wygranych z rzędu przez Amerykankę. No i podchodzi tutaj do tej rywalizacji jako no też duża niewiadoma, bo mimo wszystko nie grała dosyć długo.
Tak, oczywiście, choć przyznam szczerze, że te nazwiska, które są w tej sekcji Madison i na te kilka pierwszych meczów, nie wygląda to aż tak niepokojąco. Elise Mertens, Donna Vekic, Emma Navarro, Diana Schneider to już w późniejszej fazie, czy też Amanda Anisimowa. Tak, ja wiem, to są oczywiście nazwiska, które potrafią grać w tenisa, ale patrząc na to, że jest, tak jak mówisz, przyjeżdża tu jako ta mistrzyni wielkoszlemowa, jak na razie w tym roku jedyna, bo rzecz jasna jesteśmy tylko po jednym turnieju wielkoszlemowym. No to jestem bardzo ciekawa, jak to się tutaj potoczy. Rozstawiona z numerem 5, bo taki też jest ranking aktualny Madison Keys. I ona znalazła się w sekcji właśnie
Przede wszystkim Coco Gauff, tak?
Aryny Coco Gauff, ale też, tak, ale też właśnie Aryny Sabalenki.
Bo tutaj potencjalny ćwierćfinał, tak.
Ta górna część drabinki.
Dokładnie, tak. No pierwszy mecz Keys to może być Bouzas Maneiro lub Potapowa, także to jest, myślę, że taki dosyć dobry rozdrów dla Keys. No i też zobaczymy właśnie, w jakiej jest dyspozycji. Możliwa druga runda Bencic kontra Anisimowa. Bencic, która znakomicie sobie radzi po powrocie, po urodzeniu dziecka. Anisimowa, triumfatorka turnieju w Dausze, także to jest bardzo ciekawa potencjalna druga runda. Tak samo jak i Schneider-Kalinskaja, choć Kalinskaja oczywiście ma swoje problemy w tym sezonie, także tutaj ciężko też mówić o tym. Natomiast Raducanu Uchijima w pierwszej rundzie, a możliwa druga runda Coco Gauff Emma Raducanu. To jest też bardzo ciekawe tutaj zestawienie. Oczywiście Raducanu musi swój mecz wygrać, to też nigdy nie jest do końca pewne.
Z dzikich kart jeszcze tylko bym chciała powiedzieć, bo tak patrzę tutaj na te dzikie karty. Sloane Stephens, naturalna rzecz, no, Amerykanka. Iwa Jowicz, jestem ciekawa, bo już to mówiłam kilkukrotnie, że podobała mi się ta tenisistka, młodziutka jeszcze dziewczyna, więc też reprezentująca Stany Zjednoczone. Podejrzewam, że jakieś bałkańskie korzenie tam są. Natomiast na pewno też będę się przyglądała, jak sobie tutaj w tym turnieju poradzi.
Ciekawe są derby też, jak już wspomniałaś o dzikiej karcie Stevens, to gra z Kenin, czyli pojedynek dwóch z Amerykanek, które wygrały turniej wielkoszlemowy w swojej karierze, także to na pewno ciekawa pierwsza runda.
No tak, Amerykanek. Belinda Bencic, wspomniana przez Ciebie także dzika karta oraz Alicia Parks, Amerykanka, również tutaj dostała do tego turnieju dziką kartę. Jeszcze coś mamy z dzikich kart?
Tutaj nic ciekawego już więcej myślę, że a propos damskiego turnieju ciężko powiedzieć.
Nic ciekawego.
No myślę, że Sabalenka oczywiście jest zawodniczką, która będzie miała zapewniony fotel liderki, obojętnie co się nie wydarzy w tym turnieju, także tutaj rankingowo pod...
Tak naprawdę oczywiście ja Wam nie podam dokładnej daty, bo jeszcze tyle rzeczy musi się po drodze wydarzyć, że oczywiście tutaj i też nie mamy tej gwarancji, oczywiście trzymamy kciuki, żeby Iga na ten fotel wróciła, ale to się może wydarzyć najwcześniej około Wimbledonu.
Tak, no ale to oczywiście to nie jest wciąż, może się wydarzyć, nie musi, bo może Sabalenka dalej być w kryzysie, może nie obronić finałów zarówno z Rzymu, jak i z Madrytu.
Około. Tak jak mówię, nie. Może się wydarzyć, tak jak mówię. Madrytu, tak.
Może Iga zagrać dobrze w Miami, no dużo rzeczy, ale bądźmy szczerzy, to by naprawdę musiała być katastrofa Sabalenki, żeby ona tutaj przed Wimbledonem oddała tę pozycję liderki, ale zobaczymy oczywiście, co się wydarzy. Najważniejsze, żeby Iga tutaj weszła w ten turniej trochę lepiej niż miało to miejsce w Dausze, czy też w Dubaju, przede wszystkim pod względem mentalnym, takim kontroli swoich emocji, żeby jedna, dwie piłki nie wytrącały jej z takiego rytmu i nie wprowadzały w niepotrzebną frustrację. No i oczywiście kolejna rzecz to jest serwis, który jestem bardzo ciekawy, jak będzie funkcjonował Igi. Jeżeli ten serwis będzie funkcjonował, to wszystko za tym powinno też pójść dosyć pozytywnie. Jeżeli tego serwisu nie będzie, no to będzie znowu trochę niestety męczarni, bo bez serwisu ciężko się oczywiście gra.
No i słowem może wspomnijmy jeszcze o męskim turnieju, bo zobaczymy Huberta Hurkacza, dla którego oczywiście to też będzie okazja tego, żeby cenne punkty do rankingu zdobyć.
Oczywiście, że tak.
Aktualnie 22 zawodnik, czyli znów o te dwie pozycje Hubert spadł. Świetny turniej w Rotterdamie, półfinał, odpadnięcie z Alcarazem, następnie Marsylia od razu w pierwszej rundzie. Pytanie, duży znak zapytania, co ze zdrowiem Huberta. Natomiast zobaczymy go właśnie w turnieju tutaj w Indian Wells, co nas bardzo cieszy. Ja się nie mogę doczekać, wiesz, bo to taki faktycznie taki trochę wielki szlem, bo będziemy mogli tu śledzić i kobiecy, i męski turniej.
Tak. Tak.
Hubert, pierwsza runda, wolny los rozstawiony z właśnie 21 numerem i albo Diaz Acosta, albo Darderi.
Włoch. Włoch, dokładnie tak. Albo Włoch, albo Argentyńczyk. No raczej to nie są nazwiska, które powinny tutaj Hubertowi zagrażać.
A i Wam myślę, że nie mówią aż tak wiele dokładnie.
Tak, niewiele mówią, dokładnie. Także zobaczymy oczywiście. Trzecia potencjalna runda Huberta Hurkacza to jest Alex de Minaur, także na pewno poprzeczka idzie w górę, no przez to, że Hubert jest dosyć rozstawiony z tym dosyć wysokim numerem, no to trzeba się mierzyć z tym, że po prostu będzie grał z tymi nazwiskami dużymi dużo wcześniej. Warto podkreślić, że tutaj możliwa czwarta runda to jest Novak Djokovic kontra Hubert Hurkacz. Natomiast co ciekawe, Novak Djokovic w swoim pierwszym spotkaniu może się spotkać z Nickiem Kyrgiosem lub kwalifikantem, a tym kwalifikantem równie dobrze może być wciąż Kamil Majchrzak, który walczy o awans do drabinki głównej, także tutaj dużo ciekawych rzeczy może się wydarzyć.
Kyrgiosem.
Oczywiście nie zagra Jannik Sinner, lider światowego rankingu.
Nie może.
Tak, nie może przez 3 miesiące grać.
No cóż.
Carlos Alcaraz jest obrońcą tytułu i on w potencjalnym ćwierćfinale może po raz kolejny spotkać się z Nowakiem Djokovicem. Także tutaj no ostatnio panowie dosyć często na siebie trafiają, ale Djokovic no, nie wygląda na zawodnika już od kilku lat, który, bądźmy szczerzy, gra nie wiadomo na jak wysokim poziomie w tych turniejach mniejszych niż turnieje wielkoszlemowe.
Niż wielkoszlemowe. Tak jest.
Także tutaj bądźmy szczerzy, że To też oczywiście będzie tutaj miało duże znaczenie. Natomiast no, ważne jest dla Serba to, aby trzymać się w tej dziesiątce, bo tak jak mówimy, to rozstawienie w turniejach wielkoszlemowych jest ważne. I im niżej będzie rozstawiane, tym więcej potencjalnych trudnych przeszkód trzeba będzie przechodzić.
No, tak. Tak, a na pewno na przykład trzecia runda w Wimbledonie z Carlosem Alcarazem byłaby trudną przeprawą, w trzeciej na przykład.
Tak. Tak. <laughs> Dokładnie, więc jeśli tutaj myśli Serb o tym, żeby szlema jeszcze jakiegoś wygrać, a dobrze wiemy, że zegar tyka, ciało też na pewno coraz bardziej zmęczone, coraz trudniej się regeneruje, no to im mniej tych trudnych przeszkód w turnieju, tym łatwiej, więc na pewno tutaj pod tym względem Serb musi również zarządzać swoimi siłami i patrzeć na to w ten sposób.
Na pewno widzimy się w piątek przy okazji meczu Igi Świątek na żywo, to jest pewne, będzie transmisja.
Tak. Co do organizacyjnych spraw, sobota Magdalena Fręch rozpocznie swoje spotkanie, natomiast Magda Linette w środę, czyli zaczynamy od tej dolnej drabinki.
Tak.
Środa dolna drabinka, pierwsza runda, czwartek górna drabinka, oczywiście mówimy tutaj o kobietach.
Górna.
No i w piątek dolna drabinka drugie rundy i sobota górna drabinka drugie rundy.
Górna. Dlatego w piątek też Iga Świątek.
Dokładnie. Także piątek i niedziela, miejmy nadzieję.
W piątek będzie Świątek.
Tak, miejmy nadzieję, że piątek i niedziela Iga Świątek, wtedy się spotkamy w weekend aż dwukrotnie, także czekamy na to, aby Iga rozegrała swoje pierwsze spotkanie i widzimy się już niedługo.
Do zobaczenia.